Witam wszystkich serdecznie w ten deszczowy poranek. Uwierzcie mi, fajnie, że teraz nie pada. Nie powiem, że nie, ale fajnie, że popadało. Nie wiem jak u was, u nas ten deszcz był może, żeby was nie okłamać, 5 razy w roku. Znaczy w okresie wakacyjnym, więc jak najbardziej on jest teraz wskazany. A teraz zapraszam na poranną rutynę. Nie całą, bo zaraz do pracy, ja zrobię tylko część. A zapraszam, darmozjady czas wypuścić. Darmozjady już lecą. Jedne małpy. Aj, coś mi się... O, poranny prysznic. Żeby to nie było, żebym nie zapomniał prysznicu czasem. Idą małpy. Popadało. Tak jak mówiłem, trochę popadało. Tutaj sobie wypuszczę te. No i muszę iść zagonić gąsojady do siebie. Bo niestety dalej z dużymi gąskami się średnio dogadują. O, Lukrecja. Chodźcie, taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Idą. Jejku. Chciałem powiedzieć i to było chyba prawie w złą godzinę wypowiedziane. O. W złą godzinę wypowiedziane. Bo jeden zaginął w akcji. Tutaj leci sałata dla maluchów. Tu jeszcze więcej jedzonka. Jeden gąsiołek się zaplątał, ale już go oddaję do reszty bandy. Tutaj trzeba zamknąć, ponieważ tak jak mówiłem, wy sobie teraz tak poglądacie. Tak jak mówiłem, niestety się nie dogadują za bardzo z gąskami, tymi większymi, więc jeszcze izolacja jest lepiej, ale mogło być jeszcze lepiej, prawda? Wiadomo. Tu już resztki. O, a tu kto wyszedł? A tu kto wyszedł?
O, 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 o. Małe kaczuchy. Już jedzenie chcą. Wiecie co? Tu mam jeden ten. Kapuchę. O. Tu głodowa. Kolej na mniejszą młodzież. Na młodzież moją. O, ale fajnie, naprawdę, uwierzcie mi, chłodno się zrobiło, wiadomo, rzecz jasna. Na małe torpedy. Ta? Masz swoje powsinogi. Powsinogi, które są wszystkie, uwierzcie mi. Tak jak miała, tak na tę chwilę wszystkie sobie rosną. Mają się bardzo dobrze. Nie ma czyszczenia wiaderka, wiaderko dla mnie naprawdę deszczowa. Popadało, wilgotno. No kaczki wiadomo będą w raju. Wleciały największe potwory. I tu będzie zaraz rozruba. A w ogóle właśnie tu mamy łoją, bo kolega się wczoraj zrobił krzywdę. Ale już widzę, że jest dobrze. A tu patrzcie, co jest. Liliputka. Liliputka oczywiście kolej. Całe poidło, tu zaraz będzie trzeba porządki robić, jak to ukłoki. Kolejna powsinoga. Nieplanowana. Uciekła sobie i przyniosła sobie dzieci. Tak to już jest. Dobra, idę po paszę i widzimy się za chwilę. Pasza już jest, czyli wyżera. Zostały do otwarcia ostatnie małpy, jak ja to mówię. Czyli broilery. Ja je wypuszczam dopiero w momencie, gdy jest nasypana pasza z prostych przyczyn, bo one strasznie i to strasznie szwędają się pod nogami. I jest to trudne. Tutaj idę do was. Tak, już wszystkie wielce głodne.
Wszystko wielce głodne. Wielce głodne. Mamy rudosterki. Gęsioły. Jemy. No, karma dla gęsi, a nie powiem, kto tego to chodzi. Dzień dobry. O matko, jakie nienażarte. Kaczochody. Teraz to. Kolejna partia nienażartych istot. Ale tu wam się namokło. Ech. Poranki są piękne. O, ty! Poranki są, wiadomo, rzecz piękna. Ale pierw trzeba obrządzić wszystko. Przez nie trochę też nie pospać. Choć nie powiem, teraz mam wygodę. Dzięki Jakub, że czasem raz w tygodniu mi się uda pospać. Czy na przykład właśnie zrobić część resztę, ktoś Jakub dokończy. Dzięki wielkie za to. To jest duży plus. Jojoj. Maluchom jednak i kwoce najbardziej uważam stosowne jest przez piaseczek. Zobaczcie, jak fajnie sobie wcinają. Nie? O, to jest jednak kwoka, dzicz. Nie, że dziko wychowane, to ona też jest dzika sama w sobie. Kamilowa kura, to nie ma co się dziwić. To ma, o! O! To ma swoje odpały. Ta! Gdzie ja idę? Do kogo idę? Do kolejnych, o. Tu już nie pogadamy, bo tu towarzystwo się będzie darło.
Towarzystwo się będzie darło. Już. O. One muszą zaliczyć wszystkie karmidła, a ostatecznie się wybieram tam, gdzie zostanie nasypane jako ostatnie. Nie wiem, czemu twierdzam, że może tam najlepsze. Choćbym się kłócił. Ale to tak to wygląda w ekipie. Nie ma co. Poranek, no mówię, na szczęście teraz nie pada, bo w deszczu obrządzanie tutaj przy tej siatce to jest po prostu podwójny deszczyk. No ale co, prysznic poranny też jest podobno bardzo dobry, więc nie ma co się dziwić. Jak widzicie, młodzież rośnie. Rozrabiajcie dalej. Młodzież rośnie, więc to jest najważniejsze. Nagle już zaczęły z powrotem ten przyrost. De facto, no, podejrzewam, że pogoda miała też na to dużo wpływ. Cytrusek, rozbójnik, cytrusek rozbójnik. To jest kogut, który tu rozrabia najmocniej ze wszystkich. Tylko gęsiom się nie da, co nie? Znaczy gęsi się boi. A tak poza tym to rozrabia... Ej, Tosiu! Aha, to nie był Tosiu, to młode pokolenie. No wredne, młode pokolenie, powiem wam, jest najbardziej wredne, ale właśnie, co do różnicy. Gęsi, z którymi w sumie miałem więcej kontaktu, bo one były wychowane ze mną od początku, czyli te małe stwory, które tu latają, są mniej kontaktowe w porównaniu na przykład do tych gęsi, które były wychowane z foką, a one dumnie wieczorem sobie czekają tam w rogu, aż je przepuszczę, zawołam taś, taś, taś i gdzie lecą? Do kurnika. Bo one śpią w kurniku. I widzicie, dziwne trochę, nie wiem, może poszły po genach Tośka i takie grzeczniutkie i kochaniutkie są po Tosiu. Choć Tosiu ma, zauważyliśmy z Jakubem, ciężkie dni, bo mu się kąsać chce. Próbuje pokazać, kto tu rządzi. Prawda, Tosiu? To ty, o tobie mowa. Więc tak to bywa. Nawiązując, wczoraj robiłem ankietę na Pierzasta Ekipa Krzycha, czy byście chcieli osobny kanał poświęcony typowy papugom, ale dosłownie to też nie ma być kanał na tle porad i tym podobne, tylko pokazanie, co się dzieje tylko i wyłącznie tam, bo wiem na przykład, że te filmy na tym kanale są mniej oglądane. I głównie będzie to film, jak wstawiłem ostatnio film taki, powiedzmy, relaksujący z życia papug. I po to ten kanał miałby powstać. Większość osób zapowiedziało się za, prawie 95%. Więc taki kanał powstanie. Co wy o tym myślicie? Jakie jest wasze zdanie? Myślę, że to fajny pomysł. Mówię, to ma być kanał typowy poświęcony, co tam się dzieje, co tam mamy, opis gatunków, które tam posiadam. No i właśnie głównie filmy takie relaksacyjne, ponagrywane po 30 minut, co się dzieje w papugarni, pooglądanie sobie, bo to jest naprawdę ciekawe zjawisko podczas karmienia, czy normalnej chwili ich życia. Więc dajcie znać, co o tym myślicie. Hashtag na dzisiaj to deszcz. Dajcie znać w ogóle, jak tam u was deszcz. Tak jak mówię, u nas jest łąka, gdzie zawsze zrywałem trawę. Zerwałem ją tylko raz. Oni skosili ją tylko i wyłącznie raz w czerwcu i, moi drodzy, koniec. Nic więcej nie zrobili, nie skosili, nie ma koszenia, nie ma nic. Trawa nie rośnie, więc, moi drodzy, nie fajnie.
I dajcie znać, czy u was to jest tak samo. Też tu widziałem ostatnio kukurydza, coś im słabo porosła, no to się wykorzystali tak, że puścili tam krowy. No bo w sumie i tak by nie było co kosić. Szkoda by było to po prostu paliwa. Więc dajcie znać, jak tam u was z suszą i tym podobne. I co tam ogólnie u was słychać i dajcie znać, co o tym myślicie. Nazwa kanału tamtego to by było oczywiście Kolorowy Świat Egzotyki, tak jak jest na wolierze. No i tyle, moi drodzy. Czas zbierać się do pracy, więc nie przedłużam, zbieram się do pracy i do zobaczenia w kolejnym odcinku z ekipą. Pozdrawiam.